No wreszcie, wreszcie udało mi się obejrzeć Nocturnal Animals, czyli Zwierzęta nocy. I czekałem na to od czasu mojego wyjazdu na American Film Festival, gdzie ten film właśnie był wyświetlany na ceremonii zakończenia całej imprezy. Wówczas wybrałem inny seans, no i jak się okazuje, to był błąd, bo Nocturnal Animals to film wyjątkowy, do tego trafiający w stu procentach w moje gusta.
Nobody gets away with what you did. Nobody.
W zasadzie to dostajemy tutaj taki pakiet dwóch filmów w jednym, z czego jedna z tych historii to Amy Adams czytająca książkę, a druga, no to jest właśnie treść tej książki. Obie części składowe filmu stoją do siebie w silnym kontraście, choćby estetycznym, jednak tak naprawdę tworzą wspólnie spójną całość i uzupełniają się nawzajem. Zatem mamy naszą bohaterkę, Susan, w tej roli znakomita jak zawsze Amy Adams, która jest zamożną właścicielką galerii sztuki. Kobieta otrzymuje pewnego dnia rękopis powieści byłego męża, który dedykuje jej właśnie swoje dzieło. No i tutaj film pozwala nam zagłębić się w losy bohaterów owej powieści. Lądujemy więc w jakichś wyludnionych rejonach Teksasu, gdzie pewna rodzina udaje się na wakacje, jednak szybko na ich drodze pojawiają się szukający rozrywki trzej dżentelmeni, którzy wydają się dość nieobliczalni. W międzyczasie jednak co jakiś czas wracamy do Susan i zaglądamy do jej wspomnień, tego jak przebiegała jej znajomość z pierwszym mężem i jak doszło do ich rozstania. Mamy więc w sumie nie dwie, ale aż trzy różne historie, które jednak łącznie dają pełny obraz tego, co Tom Ford chciał nam tutaj przekazać. Jednak zdecydowanie najmocniejszym punktem filmu jest właśnie ta ekranizacja powieści Edwarda, byłego męża Susan. Jest to bowiem świetny thriller, który od razu przywiódł mi na myśl filmy pokroju moich ukochanych Bękartów Diabła czy teksańskiej masakry piłą mechaniczną. I mam tutaj na myśli motyw wspólny w postaci zagrożenia wynikającego z obecności w zasięgu bandy psychopatów na kompletnym odludziu. Dodatkowo mamy też motyw zemsty i dochodzenia sprawiedliwości poza prawem. Jednak w Nocturnal Animals jest o wiele mniej krwi i brutalności. Ford zwyczajnie oszczędza nam exploitation, a terror jest typowo psychologiczny. No i muszę powiedzieć, że reżyser potrafi stworzyć takie napięcie, takie poczucie niepewności i narastającego strachu, że no czapki z głów. I to w zasadzie zanim cokolwiek zacznie się dziać, wystarczy, że widzimy tylko samochody na pustej drodze i już czujemy się potwornie nieswojo. Pochwały należą się też aktorom, że Jake Gyllenhaal to znakomity aktor, nikomu nie trzeba pewnie uświadamiać, ale znakomity jest też Aaron Taylor Johnson w roli jednego z oprawców, czy Michael Shannon w roli twardego szeryfa. Zupełnie inna jest historia samej Susan.
Ta część filmu nie ma w sobie nic z południowego brudu, jest wręcz przestylizowana i estetycznie dopieszczona do granic możliwości, co oczywiście współgra z dostatnim życiem naszej bohaterki obracającej się wśród wyższych sfer. Tyle, że dosyć szybko nabieramy poczucia, że ten wątek jest dość zbędny i tylko czekamy, aż będziemy mogli wrócić do tej wciągającej historii o braniu sprawiedliwości we własne ręce w realiach małomiasteczkowego Teksasu. Ale całość nabiera sensu, gdy zorientujemy się, dlaczego Susan odeszła od męża i co mu zarzucała. Wówczas łatwo dojść do wniosku, że Edward swoją powieścią, którą próbował napisać od dawna i niezbyt mu to wychodziło, stworzył doskonałą odpowiedź dla swojej byłej żony, tworząc esencję tego, czego jego żona, otoczenie czy kultura wymagają od mężczyzny. No, miałem recenzować film, a zacząłem się bawić w jego interpretowanie. Choć tylko wówczas ta cała klamra spinająca tę trzyczęściową opowieść naprawdę ma sens. I tylko wówczas historia Susan nie jest jakimś niepotrzebnym uzupełnieniem naszej revenge story w Teksasie, ale wręcz nadaje jej znaczenie. Szczególnie w kontekście finału tej historii. Oczywiście moja interpretacja nie jest tutaj jedyną słuszną, spotkałem się z paroma alternatywnymi i trzeba przyznać, że film zwyczajnie zostawia miejsce do odbierania go na różne sposoby. No i ja to zdecydowanie szanuję, no ale jeśli nie wyciągniecie tutaj z tego jakiegoś drugiego dna, no to po prostu zostaniecie z dosyć smętnym, powolnym i lekko nudnawym wprowadzeniem do naprawdę wciągającego thrillera. Czyli też nie najgorzej. Tyle, że z drugiej strony widząc na przykład wielki obraz z napisem Revenge, który nagle pojawia się w kadrze w którymś momencie, albo słuchając dialogu matki Susan, naprawdę trudno nie załapać, o co chodziło Fordowi. Co najważniejsze, reżyser i scenarzysta ani razu nie wpada w banał, zręcznie lawirując między mięsistą akcją i dramatem, a poczuciem pustki i niespełnienia, wplatając tu masę symboliki i aluzji. Ford bawi się naszym postrzeganiem wizerunku kobiety, mężczyzny, filmowymi kliszami i amerykańską kulturą w ogóle, zarówno tą miejską, jak i demonizowaną z perspektywy mieszczuchów wizją Ameryki z dala od wieżowców i galerii sztuki. Innymi słowy, to jest naprawdę znakomity, wyjątkowy i przede wszystkim oryginalny film, który warto zobaczyć sobie w kinie. Bo słuchajcie, nawet jeśli nie kupicie tej całej psychologiczno-społecznej warstwy, która gdzieś tam skrywa się pod tą trzyczęściową opowieścią, no to zostaniecie po prostu z naprawdę solidnym thrillerem, który, jasne, ma swoje mielizny, ma swoje dziury fabularne i no, <laughs> jest momentami trochę naiwny, ale jednocześnie trzyma w napięciu. Czego chcieć więcej od thrillera, prawda? Także ja jeszcze raz zachęcam, wybierzcie się na ten film do kina, a ja dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, cześć!